Na start dwudziestej dziewiątej kolejki P K O B P Ekstraklasy Korona Kielce rozbiła Radomiaka Radom aż cztery do zera. Witam na kanale Dla Piłki i zapraszam na podsumowanie spotkania. Fani Korony Kielce chyba wiedzieli, co się dzisiaj święci, że dziś będzie naprawdę dobrze. Do tego pojawili się oczywiście w bardzo dobrej liczbie, a przecież byli w strefie spadkowej, a zespół Kamila Kuzery odwdzięczył się jak tylko mógł i zrobił to w nie tylko w dobrym stylu, ale przede wszystkim zapewnił trzy punkty dla swojej drużyny. Dziś była, mam wrażenie, tylko jedna drużyna. Radomiak gdzieś się pogubił, nie wiem, czy to ze względu na brak swoich kibiców w tym spotkaniu, że nie mogli dać dopingu, ale prawie cały zespół Radomiaka posypał się dzisiaj jak domek z kart, mimo że oczywiście nie było tutaj czerwonej kartki jak w przypadku poprzednich spotkań. Kobylak, mimo że stracił trzy bramki, to nie zawiódł swoich kibiców. Radomiakowi dzisiaj się naprawdę sporo nie udawało. Też miała trochę szczęścia Korona Kielce, bo obrońcy właśnie Kobylakowi zdecydowanie nie pomagali, czy to jakaś odbiczka, czy samobój Wuskowicia. Trzeba powiedzieć, że zespół Kamila Kuzery naprawdę wypełnił swoje zadanie, bo była pewna zapaść w tym zespole, kolejne porażki. No to nie układało się najlepiej dla Korony Kielce. Coraz niższa pozycja w tabeli, gdzieś ugrzęźli w tej strefie spadkowej. Na szczęście dla kibiców i fanów Korony Kielce wydostali się, ale po tej kolejce mogą być ostatecznie smutni, bo oczywiście rywale Korony grają swoje spotkania. Uważam, że nawet Cracovia może gdzieś jeszcze zamieszać się w walkę o utrzymanie. W tej kolejce przecież derby jeszcze Stadionu Cracovii, czyli spotkanie Cracovii z Puszczą Niepołomice. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Więc po tym spotkaniu Korona Kielce zajmuje piętnaste miejsce z liczbą punktów na poziomie trzydziestu, a Radomiak jest jedenasty. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Zachęcam oczywiście do subskrybowania tego kanału i podzielenia się opinią na temat tego spotkania. Dziękuję już za oglądanie. Cześć.